Zrób coś, abym rozebrać się mogła jeszcze bardziej. Ostatni listek wstydu już dawno odrzuciłam i najcięższe wspomnienie sukienki także zmyłam. I choć kogoś nagiego bardziej ode mnie nagiej na pewno mieć nie mogłeś, zrób coś, bym uwierzyła. Zrób coś, abym otworzyć się mogła jeszcze bardziej. Już w ostatni por skóry tak dawno nie wniknąłeś, że nie wierzę, iż kiedyś jeszcze nie być tam mogłeś. I choć nie wierzę, by mógł być ktoś bardziej otwarty dla ciebie niż ja jestem, zrób coś, otwórz mnie, rozbierz.